No, popatrzmy na próbę Słoweńca. Na razie Słoweńcy fenomenalnie walczą o miejsce na podium Team Touru i Peter Prevc. Gdzie on wylądował? Z upadkiem niestety, ale to jest, proszę Państwa, chyba no, w okolicach rekordu skoczni Harri Ollego, dwieście dwadzieścia pięć i pół metra, przypomnę ten rekord, a teraz taki sam właśnie wynik uzyskuje Peter Prevc. dwieście dwadzieścia pięć i pół metra reprezentanta Słowenii. Niesamowity. Niesamowity. Wiatr mocno pod narty, ponad półtora metra na sekundę. Zdaje się, że służby medyczne nie będą miały pracy ze Słoweńcem. Nic poważnego mu się nie stało. Złamał nartę, to widzieliśmy na pewno, ale chyba nie odniósł żadnej kontuzji, na szczęście. Ale <laughs> niesamowite historie. Piotr Żyła, dwieście siedemnaście metrów, nie ustał tego skoku, wywrócił się. Teraz Peter Prevc, dwieście dwadzieścia pięć i pół metra. dwadzieścia pięć i pół punktu odjęte za wiatr i za belkę startową.